Witam Was w Titan Souls. Jest to połączenie gry Dark Souls i Shadow of the Colossus w pikselowej wersji. Muzyka w tej grze jest zadziwiająco, niesamowicie dobra, bardzo fajna i poziom trudności jest niezwykle wysoki. Grałem w tę grę, mam nadzieję, że mnie słychać dość dobrze. Grałem w tę grę... Ups. Raz i wygrałem ją. I muszę powiedzieć, że jest bardzo przyjemna, aż tak mi się podobała, że zdecydowałem ją nagrać dla was, zachęcić do zagrania samemu. Jest to darmowa gra, do której link zamieszczę w opisie. Potrzebne nam są strzałki. Na wsadzie również można się poruszać, ale wolę poruszać się na strzałkach. Z yy, się przewracamy, robimy unik, a X przytrzymując wystrzeliwujemy. Im dłużej przytrzymujemy X, tym dalej wystrzeliwujemy. Jeżeli za krótko, to po prostu będziemy naciągać strzały zbyt krótko, krótko. I jeżeli wypuścimy strzałę, to możemy albo do niej podejść i ją złapać, albo nowy strzel. Albo przytrzymując ten sam przycisk możemy sprawić, żeby telekinetycznie do nas przyleciała. Tutaj spotkamy się z pierwszym bossem. Musimy go uderzyć. Łapiemy strzałę. Unikamy trzech głazów. I niestety mi się nie udało. Unikamy trzech głazów zaledwie. Dammit. Wracaj do mnie, strzało. Boję się, nie chcę zginąć od razu. Jest, mamy go. To był najprostszy bossek. Pojawiamy się na samym początku. Naprawdę muzyka jest świetnie wykonana. Kolejny boss jest o wiele trudniejszy. Musimy poczekać, aż a, uderzy w ścianę. Teraz tędy. Tak. Musimy sprawić, żeby do nas podleciał. Skoczył. Unik. Cholera, źle zrobiłem. Moment, zrobimy tak. Podleci do nas tędy. Op. Uderzył się. Źle zrobiłem i zginąłem. Bum. Nie ma strachu. Pierwszy boss nadal pokonany. Po przegraniu walki z kolejnym wracamy do punktu wyjścia. I ruszamy ponownie do walki z tym samym bossem.
Jest to, zdaje się, najtrudniejszy boss, ale ja w tej kolejności to wykonywałem. Musimy, żeby sprawić, żeby najpierw tu uderzył, żeby spadło ognisko. O, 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 nie, nie, nie! Dawać, dawać. W dół. Ciap. Zrobimy tak. Chodź do nas, niech skoczy. Skocz. Dobrze. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. No kurde, on się jakoś wolniej odnawia niż pamiętam. Dorwał mnie? O cholera. Myślałem, że skoczy wcześniej. No dobra, mea culpa. Xana. O to mi chodziło, że jest połączenie, też jest to połączenie yy, Dark Souls. Ponieważ jeden cios, nie żyjemy. Znaczy nie zawsze tak jest w Dark Soulsie, prawda? To... A! Jeju, przyspieszył. No chodź, chodź, chodź. A! Nie trafiłem! Musimy naładować strzałę. Przez ognisko ją uderzyć. Tędy. Nie stopiliśmy. Stopiliśmy. Teraz jest ważne. Nie możemy pozwolić uderzyć się mózgowi, który po roztopieniu lodu jest o wiele szybszy niż w tym kawałku lodu, czego się można domyśleć. Domyślić. To jest gra w sumie na jeden, jeden wieczór. Jest bardzo krótka. <laughs> Biorąc pod uwagę ilość zginięć, jest bardzo długo. Wow! Nie wiedziałem, że tak potrafisz, cwaniaku. Uwaga. Źle zrobiłem. Tu trzeba zrobić, żeby on skoczy i teraz na tą stronę i uderzamy. I znowu robimy to samo, ale ja chcę odzyskać. A! Ja nie wiem, dlaczego czasami przylatuje przez niego strzała, jakby nie miał ciała. Może jest nietykalny po tym, jak straci lód dosłownie, więc muszę poczekać. O, cały ekran się trochę trzęsie, gdy się robi w tego przeturlanie. Nie zauważyłem tego wcześniej. Chociaż może mi się wydawało. A nie, faktycznie, nie wiem. Uderzamy. No, niestety będziecie patrzeć na często moją śmierć. Ten boss jest najtrudniejszy, jak już mówiłem, przynajmniej dla mnie. Widzicie, nie, traf, nie trafiło go to, to dziwne. A. Zmierzaj w jedną stronę i teraz tak. A, mam pomysł. Zrobimy tak jak dawniej. O Jezu, nie strzeliłem! Do mnie.
Mamy go! Zdaje mi się, że on musi, on zawsze jakoś trochę mógł unikać naszych ciosów, tylko gdy upadał zdecydowanie, by nas zmiażdżyć, wtedy trzeba go uderzać. Jak słyszycie, muzyka się zmieniła. Przepraszam za te bzyczenie, ale to mikrofon leciutko szwankuje. Bo muzyka naprawdę jest super. Choćby dla samego posłuchania jej polecam ściągnąć sobie tę grę. No dobra, kolejny boss. On jest dość, on jest szybszy, ale jest mniej skomplikowany. Musimy go uderzyć centralnie. O! On musi... O właśnie. Mam cię? Nie mam cię! Kurde, szybki jest. Strasznie szybki. Ach, nie strzeliłem i za późno. Z tym jest więcej emocji niż z poprzednim, bo sam szczerze mówiąc, jest to wiele żywsza walka. No spójrzmy prawdzie w oczy, pierwszy boss to było tylko wprowadzenie. I teraz musimy sprawić, żeby on chciał się na boki, no właśnie. Nie w górę. Żeby on się na boki, ale on teraz będzie w dół i w górę. O, o właśnie, właśnie, właśnie o to chodzi. Wow! Mogłem go łatwo zastrzelić. Ach. Jezus Maria! Co ja zrobiłem? <laughs> O Boże, strzeliłem w dół zamiast w prawo. Spanikowałem, kom- kompletnie spanikowałem. Ach. W sumie historię tego chłopca, albo mężczyzny, nie wiadomo, to jest spikselizowana, spikselizowana postać. On ma tylko łuk, jedną strzałę, ma moce jakieś. Niezłą kondycję. Plecak zdaje się ma na plecach. No, czy to kołczan na jedną strzałę? Może strzałę po prostu trzyma w drugim ręku, chociaż jej nie widać w sumie. Trudno to jakąkolwiek... O właśnie, dobrze. Dopóki się nie ruszymy, to on... Nie. Nie, kurde! Sekunda, no. Demet. W sumie ciekawe, czy szybciej mi pójdzie z tym niż z poprzednim.
Nie, nie w dół, nie w dół, nie w górę. Na boki. Teraz tutaj pójdziesz? A, a, o! Nie trafiłeś mnie! Za cholerę! W dupie nie trafił mnie. Muszę, musimy, pamiętajcie, musimy sprawić, żeby on chciał się na boki. Jest! Błyskawicznie. Sprawiając, że on przylatywał na boki, odsłaniał się, jak leciał na prawo, to odsłaniał się z lewej, jak na lewo, to z prawej i trzeba było wtedy się przyturlać i strzelić w bok. Ostatni jest, boss jest dość dziwny. Nie jest wcale trudny, jest strasznie szybko, strasznie szybko można zakończyć tę grę. Ostatnie pomieszczenie też jest bardzo dziwne, chociaż łatwo się domyślić, o co chodzi. Już wam pokazuję. Z tego pomieszczenia nie ma wyjścia. Strzały odbijają się od tych posągów i nic się nie dzieje. Szkielety są wszędzie porozkładane. Jak widzieliście, pozostałe pomieszczenia były nietknięte. Te drzwi nie otwierają się. Nieważne, co zrobimy. Jakby po prostu ich nie było, ale... ale są. Tutaj istnieje jakby portal. Z lewego, jak wchodzimy w lewy, wychodzimy z prawej strony, jak w prawy, to z lewej. Wydaje mi się, że te wszystkie kości, te szkielety, ten jest dziwny, bo ten jest dość duży. Więc, więc może to był jakiś olbrzym czy coś. Te szkielety chyba należą do innych śmiałków, których chcie-, którzy chcieli się porwać na właśnie te stwory. Albo po prostu jacyś poszukiwacze przygód i poszukiwacze skarbów i tak dalej. I nie wiedzieli, co tu po prostu zrobić. Nie mieli pojęcia i zginęli z głodu. To są ich kości. My musimy zrobić taką rzecz. Trochę, <laughs> mi to, szczerze to mi króciutką chwilę zajęło, zanim domyśliłem się, o co chodzi. Na początku biegałem, tak sobie myślę, może coś się stanie. Ale jed-, ostatnim bossem zdaje się, że jesteśmy my sami. Musimy zabić samych siebie, żeby zwyciężyć tę grę. I to był Titan Souls. Króciutka gra, satysfakcjonująca, szczerze mówiąc, bo dość trudne, dość trudni przeciwnicy, trudne wyzwania. Choć tylko dwa są z tych czterech trudne, jedno jest do główkowania, czyli to ostatnie. Chociaż to nie jest jakaś łamigłówka strasznie duża.
Jak już mówiłem, zamieszczę link do tej gry do, yy, w opisie i naprawdę polecam w nią zagrać, bo jest bardzo przyjemna i jest za darmo. I muzyka w tej grze po prostu cud, naprawdę takie klimaty są super. I po wygraniu gry możemy zacząć od nowa. Ja jednak nie będę zaczynać od nowa, teraz się z wami pożegnam, oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Siemanko i do zobaczenia w innych grach.